Cześć, cześć, witajcie w kolejnej sesji nagrań ze studia. Mamy miesiąc kwiecień, ponad rok od rozpoczęcia epidemii koronawirusa. Teraz jesteśmy w zasadzie w okresie, gdzie znowu weszły obostrzenia, znowu pozamykali ludzi w domach. No i tutaj po staremu, bez gości, będziemy nagrywać dźwięk do kilku filmów, które nagrałem jeszcze w zeszłym roku kamerą tą sportową z budów. Powiem szczerze, że dawno tych nowych materiałów, jeżeli chodzi o przebitki jakieś z budowy, nie nagrywałem. Jest to teraz realizowane w trochę innym układzie, natomiast nie jest powiedziane, że do tego nie wrócę. Natomiast teraz trochę mi brakuje czasu na to, żeby biegać po prostu i nagrywać to z kamerą. Natomiast kilka ciekawych materiałów udało się zrealizować jeszcze w zeszłym roku. No i po staremu będziemy po prostu w studiu nagrywać do nich dźwięk. Zobaczymy, czy te wszystkie warsztaty, szkolenia, które prowadziłem, w jakiś sposób, może pozytywny, może negatywny, wpłynęły na moją dykcję, na to, w jaki sposób mówię. No, tak jak mówię, <laughs> zobaczymy. No i tutaj na początek, na pierwszy ogień pójdzie bardzo ciekawy materiał, bardzo modny w tych czasach koronawirusowych, związany z odbiorem technicznym mieszkania od dewelopera. Tutaj po prostu wykonywaliśmy odbiór mieszkania, które znajdowało się w Pruszczu Gdańskim od chyba największego dewelopera, który realizuje swoje po prostu projekty deweloperskie, swoje osiedla, budynki wielorodzinne w Pruszczu Gdańskim. No i tutaj miała miejsce dosyć nieprzyjemna sytuacja, bo ten odbiór nie miał normalnego przebiegu, przez to, że deweloper po prostu uparł się i stwierdził, że ich wewnętrzne przepisy są ponad prawem polskim. No niestety musiało dojść do odbioru jednostronnego, co zobaczycie na niniejszym filmie. Zapraszam serdecznie do oglądania, do tutaj zobaczenia, jak sobie poradzić w takiej sytuacji i w jaki sposób postępować w sytuacji, gdy deweloper nie chce z wami współpracować. <clears throat> Czekaj, sobie przesunę jeszcze. Odbiór, z tego co pamiętam, miał miejsce gdzieś w okolicach wakacji 2020. I tutaj właśnie mijaliśmy przed chwilą przedstawiciela dewelopera, który sobie tutaj po tej klatce krążył i w trakcie, jak on był na klatce, my dokonywaliśmy w tym czasie czynności odbiorowych w mieszkaniu. Niestety po dokonaniu tych czynności odbiorowych pan przedstawiciel dewelopera no, nie chciał do nas dołączyć.
Mieszkanie generalnie nie było w tragicznym stanie, miało tam jakieś standardowe usterki deweloperskie, zawsze tych kilkadziesiąt punktów się znajdzie w takim mieszkaniu, punktów, do których można mieć jakieś uwagi. Natomiast no, widywałem gorsze nieruchomości, także nie wiem, skąd taka po prostu negatywna i gwałtowna reakcja ze strony przedstawicieli dewelopera. Z racji tego, że to był pierwszy odbiór jednostronny w naszym życiu przy odbiorze technicznym od dewelopera, postanowiliśmy to po prostu uwiecznić dla potomnych. Tą maseczkę moją też jakby tam jakoś wykreskujesz, nie?
28 maja 2020 jesteśmy na odbiorze nieruchomości o powierzchni 55 m2 od dewelopera. To jest deweloper, który tutaj bardzo dużo działa na terenie Pruszcza, wieloletnie doświadczenie. No i niestety spotkała nas niecodzienna sytuacja, bo podczas odbioru pan przedstawiciel od dewelopera nie chce wziąć udziału w odbiorze, nie chce tutaj z nami po prostu tego mieszkania odebrać. My tutaj jesteśmy przedstawicielami inwestora. Dokonujemy po prostu tego odbioru w kilka osób, bo też była prośba od dewelopera, żeby ten odbiór jak najkrócej trwał, natomiast dlatego ściągnąłem kilka osób. No ale niestety pan tutaj nie chce wejść do mieszkania, dopóki my jesteśmy, dlatego po prostu nagrywamy to, co jest tutaj skopane, to, co jest tutaj źle zrobione, żeby pan inwestor też tutaj miał pełną informację na ten temat, bo pomimo tego, że w rozporządzeniu z dnia 16 maja 2020 rozporządzenia Rady Ministrów w sprawie COVID-19 jest zapis, że dopuszcza się zgromadzenia w celach zawodowych, rozdział 5 punkt 2, no tutaj pan jednak twierdzi, że wewnętrzne przepisy stoją powyżej rozporządzenia prezesa Rady Ministrów i tego odbioru nie chce tutaj z nami przeprowadzić. No i tyle. I sobie tutaj nakręcę film z tego mieszkania, co tutaj mniej więcej jest zrobione. Komentarz pewnie dogram w studio, bo to by za długo, za długo trwało, a Radek w tym czasie wypisuje nasz wewnętrzny tutaj protokół odbioru.
No też na filmie możecie zobaczyć właśnie mój zespół odbiorowy. On w zasadzie przetrwał do dzisiaj w minimalnie zmodyfikowanej koncepcji, ale generalnie działamy dalej razem, odbieramy razem te nieruchomości.
Tym YouTube'em to jeszcze pomyślę tam, skontaktujemy się, nie?
Zobacz, czy fajnie się będzie działa.
No nie, bo generalnie mam kanał, nie? To nie jest tam ściema, mam kanał, Budowa Dzień po Dniu. Wrzucam tam filmiki z budów, z odbioru nigdy filmiku nie wrzucałem, bo jakby nie było nigdy takiej sytuacji, takiej potrzeby, nie?
Tamten pan wychodząc, mijając go, powiedział, że dzisiaj nie przekazuje panu odbioru i udał się gdzieś tam.
O, dobra, no to musimy dograć resztę wtedy. <laughs> Sytuacja jest dynamiczna. Pan stwierdził, że nie przekazuje dzisiaj mieszkania, co jest niezgodne z prawem, bo deweloper, zgłaszając mieszkanie do odbioru, musi tego odbioru dokonać, nawet jeżeli będzie miało usterki, musi po prostu spisać cały protokół. I tak mają 2 tygodnie czasu na to, żeby żeby się odnieść do tych usterek, także no powinni przeprowadzić ten odbiór. To, co tutaj zostało zrobione, jest niezgodne z prawem i tyle. No nie wiem, jak tutaj bank do tego się odniesie, który po prostu kredytuje tę inwestycję, kredytuje to mieszkanie, no ale tyle w temacie. No tutaj po prostu musimy inwestora w jak najlepszy sposób przygotować do tego odbioru, żeby po prostu jak ten odbiór zrobi się, to żeby po prostu nie pominąć żadnej usterki, żadnej poprawki. Dobra, ja kręcę film, ty wypisuj protokół, zaraz się przejdziemy po wszystkich punktach i jeszcze obgadamy wszystko jeszcze raz, nie? A daj zdjęcia masz wszystkie?
Te podłużne taśmy wskazują na całe obszary ścian czy okna, które wymagają jakiejś poprawy, do którego mamy jakieś uwagi. Przyklejone taśmy oznaczają wszystkie i wszelkie punkty wykonania tego mieszkania, czy powierzchni, czy wykonanych powierzchni, gdzie mamy jakąś uwagę. Procedura odbiorowa standardowo przebiega w taki sposób, że wchodzimy do mieszkania, dzielimy się zadaniami wraz z asystentem, ponieważ prawie nigdy takiego odbioru nie dokonuję sam. Wychodzę z założenia, że im więcej osób, im więcej par oczu zobaczy i obejrzy dane mieszkanie, tym lepiej dla inwestora. Dlatego mam tutaj trochę unikatową usługę, usługę w porównaniu do rynku, że ten odbiór dokonuję przynajmniej w te dwie osoby. I najpierw oklejamy wszystkie miejsca, wszystkie punkty, gdzie po prostu mamy jakąś uwagę, a następnie hurtowo te punkty razem z wytłumaczeniem, o co chodzi i inwestorowi, i przedstawicielowi dewelopera wpisujemy do protokołu odbioru po prostu technicznego tego mieszkania, który jest spisywany przez przedstawiciela dewelopera. Możecie mi wierzyć lub nie, ale naprawdę to mieszkanie nie było najgorzej zrobione. Wiem, że tu jest, może się wydawać, że jest bardzo duża ilość uwag do tego mieszkania, natomiast uwierzcie mi, że w przypadku, gdzie to mieszkanie jest słabo zrobione, tych uwag, tych przyklejonych taśm jest znacznie, znacznie więcej. Dlatego moim zdaniem zawsze warto zabrać ze sobą kompetentną osobę na taki odbiór, na takie przekazanie mieszkania, na takie przekazanie kluczy, ponieważ nie jest to jakby obowiązkowe, nie jest to wymagane przez prawo, żeby taką osobę zabrać. Natomiast koszt wykonania takiego odbioru jest niewspółmiernie niski, jest niewspółmiernie niższy niż potencjalne straty finansowe wynikające z tego, że czegoś po prostu przy odbieraniu takiego mieszkania nie zauważymy. I nigdy nie miałem takiej sytuacji, że koszt odbioru, koszt dokonania tego odbioru technicznego był wyższy niż koszt po prostu poprawek zauważonych w tym mieszkaniu do wykonania.
No, to by było na tyle. No, tak zrobię. Ogólnie mieszkanie nie jest tragiczne, ale no, ma tam dużo pierdół do naprawy, dlatego stąd tym bardziej mnie dziwi podejście dewelopera. Tak naprawdę najgorsze rzeczy to niechlujnie pouszkadzane i ponaprawiane okna. A tak to w zasadzie trochę kątów brakuje, sporo poprawek na ścianach, kilka rzeczy popękało, kilka narożników, bo tutaj i w jednym z pokoi wszystkie narożniki między ścianą a sufitem popękały, też pękł jeden narożnik pionowy, także tutaj oprócz tych rzeczy to w zasadzie nie ma nic grubego. Dziwi mnie to podejście, pierwszy raz z czymś takim się spotykam, a odbieram też inne mieszkania w trakcie tej epidemii, no i nikt jakby nie robił problemów, tutaj po prostu no, tak to wygląda i dziwnie to wygląda. Dobra, dzięki za uwagę. Trzymajcie się ciepło, pewnie ten odcinek zostanie opublikowany no, jakiś czas po pandemii. Na razie, cześć, do usłyszenia.
Tutaj trochę nie doszacowałem. <laughs> Nie doszacowałem czasu pandemii i zlekceważyłem koronawirusa. Myślałem, że, znaczy tak podejrzewałem, że epidemia koronawirusa będzie trwała podobnie jak druga wojna światowa, która trwała 5 lat i też każdy myślał, że za chwilę się skończy. No trwa jeszcze, także no jednak się pomyliłem, ten odcinek jest i będzie opublikowany nadal podczas trwania pandemii.
A jeszcze jedno, w zasadzie nie możemy pełnego odbioru przeprowadzić, bo nie dysponujemy kluczami do komórki lokatorskiej. Tutaj te klucze ma kierownik budowy, czy tam majster. Nie chcą nam tych kluczy udostępnić. No trudno, no. Bez odbioru, <laughs> że tak powiem. <laughs> Bez odbioru.